Witam. Chciałbym odnieść się do filmu Powrót do korzeni, gdzie tutaj autor postanowił zostawić ostatni pokos lucerny na przezimowanie. I dużo osób było ciekawych, jak to będzie wyglądało z koniczyną. I tutaj jesteśmy na takim polu nie moim, tylko znajomego, który właśnie też postanowił, że ostatniego pokosu koniczyny zbierał nie będzie. Koniczyna też jest już dosyć duża, prawie że w kolano. Już też widać, że się wynasienia. No i tak, tutaj było koszone około dziewiętnastego lipca. I z tego pola był zebrany tylko jeden pokos. Ponieważ to jest akurat dzierżawa i tam późno się dowiadywaliśmy, aby można było te pola skosić. U niego jest już ta koniczyna dosyć duża. Ja tutaj obok mam swoją koniczynę, którą skosiłem szesnastego lipca. Pierwszy raz. Po czym została ona skoszona jeszcze jakieś dwa trzy tygodnie temu. I to jest już moje pole, gdzie ta koniczyna, no, dopiero zaczyna odbijać. No i tutaj autor kanału właśnie Powrót do korzeni powiedział, że na lucernie wygląda to lepiej, jeżeli się ostatni pokos zostawi. Wtedy jest pierwszy pokos lepszy i więcej masy ma. Dużo ludzi się właśnie pytało, jak to by wyglądało na przykład z koniczyną. No i stwierdziłem, że skoro mam możliwości, no to na swoim przypadku mogę to pokazać. Gdzie ja tutaj, aby mieć dodatkową paszę jeszcze, to skosiłem ten ostatni pokos. A tutaj u znajomego ta koniczyna dalej stoi. Jestem sam ciekaw teraz efektu i zobaczymy dopiero na wiosnę.